No siema w kolejnym odcinku serii od MinecraftGameplayPL. Witam was Matilius.
Oraz Paulikos, siemka.
No przez noc dokończyliśmy trochę chatki, wyłożyliśmy koblem, zrobiliśmy podwójne drzwi. No i ja zacząłem trochę kopać kopalnię.
Ja teraz muszę skiknąć sobie szybko po drzewo, bo mam małe braki.
No. A ja pójdę chyba sobie do kopalni dalej.
Idź, idź, trzeba coś powydobywać, żeby było coś.
Tak. A dobra, to. Na razie zrobiłem sam szyb, a teraz będę wydobywał coś, nie?
Przydałoby się trochę węgla i żelaza na początek. Nie pogardzę.
Na razie tego drewnianego kilofa domęczę, a potem...
Ja już sobie nawet kamienną sikierkę zrobiłem, bo już...
A tam tu wiesz, kamienie mamy pod dostatkiem, tylko jak już zrobiłem go, no to już go jakoś tam wymęczę. Tydzień, nie? Mam nadzieję, że coś znajdę.
No nie wiem, to po prostu się gdzieś przeniesiemy do jakiejś jaskini.
No ale różnica jak się kopie teraz tym kamiennym, a nie tym drewnianym.
Na pewno.
Kopie.
Znowu ci będę musiał drabinki zrzucać.
Nie, bo ja kopię się teraz tunel, a nie ten dół.
Aha. To zaraz się do ciebie mogę dołączyć. Szybciej pójdzie.
No.
Ty w jedną stronę, ja w drugą. Dobra, 30 drzewka mam, to można już wracać do domu.
Trochę mi scroll szwankuje i nie umiem trafiać na rzeczy, ale se radzę tym numeryczną. Kurde, już tyle i nic nie trafiłem na.
Ja jestem dziecko szczęścia, muszę wejść do tej kopalni.
Ta, no tak jak wtedy żeście kopali, że ledwo żeście zaczęli kopać, a wszystkiego pełno. Górnym.
To było naprawdę mistrzostwo świata. To ja się kopię w lewą stronę.
No możesz.
Ty 3 na 3 kopiesz, nie?
No, tak jak zawsze.
Najlepiej.
Najwygodniej, nie?
No. Potem się tory środkiem poprowadzi.
Kiedy to będzie?
No jakieś żelazo chyba znajdziemy. Kurwa, zapomniałem jeszcze zrobić kilofa.
To zaraz tutaj ci postawię tego toolboxa i... Bo mam drzewo, a nie opłaca się wyłazić za każdym razem do góry w kopalni, żeby się jakiś stał. O, masz już go.
Ja mam toolboxa, tylko wykop tutaj ten róg. U dołu.
Tu?
Ten o, tu o. Przede mną. Dobra.
Już tam go wsadź. Nie popatrzę się dokładnie gdzie i wykopałem, gdzie popadło.
Achievement mi się wyświetlił. Ło.
Szalejesz normalnie, chłopcze.
Jedziemy dalej. Muszę coś wykopać, bo kurwa nic nie ma.
Jeszcze dzień jest?
Nakopiemy trochę więcej kobla, to zbudujemy coś w rodzaju zamku.
No.
Żeby nam potwory nie właziły na podwórko. O, węgiel w końcu. A jak jest węgiel, to często jest i żelazo. Więc może coś będzie z tego. Wkurzę już ten scroll. Niby taka myszka miała być dobra, a...
Firma Minecraft coś zawiodła.
No.
W ogóle na którym jesteśmy poziomie? 56. Może byśmy się kopali bardziej w dół.
To zaraz, chłopie.
My jesteśmy teraz za płytko, żeby coś takiego lepszego znaleźć.
No ale chociaż na razie żelazo i węgiel.
Mi o to głównie teraz chodzi. Bo ja bym sobie chciał już kolejkę zrobić. Tylko trzeba, przydałoby się złoto jeszcze, żeby te boostery zrobić.
Booster.
Ty trzeba zobaczyć, jak tam stoimy z czasem, bo ja tu nie patrzyłem, ile minut minęło, a...
Ja dopiero byłem na górze, to jeszcze widno było, także nie musimy się śpieszyć. Ale może żebyśmy szybciej skończyli, żeby nie zanudzać naszych widzów. Żeby tylko nie patrzyli, jak kopiemy.
No my... Ta... Widzów, nie mamy widzów.
No ale zawsze może się ktoś trafi.
No, ktoś to oglądnie.
Dobra, to my się z wami żegnamy. Cześć.
Na razie. Do następnego odcinka.